W kolejnej walce turnieju WOTORE zobaczymy
Ten zawodnik pochodzi z Gdyni. To najpotężniejszy uczestnik turnieju. Trenuje kickboxing w Fight Gym, elementy siły i wytrzymałości, ćwiczy z Barbell Brothers. Medalista Mistrzostw Polski w formule K jeden Low Kick. Motywuje go chęć zwycięstwa oraz sama walka i związana z nią adrenalina.
przed państwem Karol Grzesiuk! A jego przeciwnik
Jego przeciwnik to doświadczony zawodnik z Warszawy, trenujący sporty walki od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Swoją przygodę zaczynał od judo przez zapasy do M M A. Ma brązowy pas i jest multimedalistą zawodów w brazylijskim jiu-jitsu. Reprezentuje Alligatores Berserkers Team, a do WOTORE przygotowywał się wspólnie z Damianem Majewskim pod okiem trenera Macieja Skupińskiego, prekursora Muay Thai w naszym kraju. Ten zawodnik to...
przed państwem Piotr Korba Kurowski!
Trzeci ćwierćfinał drugiego turnieju WOTORE walk na gołe pięści, a zmierzą się w nim Karol Grzesiuk, potężny Karol Grzesiuk, sto trzydzieści siedem kilogramów, kontra Piotr Kurowski.
Dokładnie, tutaj będzie typowa walka kickboksera z zapaśnikiem tak naprawdę i parterowcem. Naprawdę bardzo ciekawe starcie, bo albo będzie sprowadzenie i poddanie, albo będzie piekielny knockout.
Tak, Piotr Kurowski jest zdeklarowanym parterowcem, a Karol Grzesiuk przyszedł tutaj pokazać swoje umiejętności stójkowe.
Ja się nie mogę już doczekać. Karol Grzesiuk, trzydzieści pięć lat, sto trzydzieści siedem kilogramów, dwieście centymetrów wzrostu i styl bazowy K jeden M M A.
A jego przeciwnikiem Piotr Kurowski, trzydzieści pięć lat, dziewięćdziesiąt siedem kilogramów, sto siedemdziesiąt sześć centymetrów Zdeklarowany parterowiec, styl bazowy, brazylijskie jiu-jitsu.
Ależ Grzesiuk jest wielki na tej macie, naprawdę.
Tak, to prawda, to prawda, trzeba na to zwrócić uwagę. Jest największym zawodnikiem tego turnieju, jest naprawdę bardzo wysoki, waży bardzo dużo kilogramów i będzie tutaj naprawdę mocną stroną tej karty WOTORE.
Nie chcę wiedzieć, co się dzieje w głowie Kurowskiego, bo ja bym do takiego gościa nie wyszedł na pewno.
Czekamy, co nam tutaj zaprezentuje Karol Grzesiuk i Piotr Kurowski. Trzeci ćwierćfinał drugiego turnieju WOTORE. Czas rozpocząć.
Zaczynamy!
Piąteczka zbita. Jestem ciekawy, jak Karol Grzesiuk podejdzie do tego pojedynku i co na ten pojedynek wymyślił Piotr Kurowski.
Dokładnie, czy medalista Mistrzostw Polski w K jeden, mowa o Karolu Grzesiuku, od razu zaatakuje, czy będą te mocne kopnięcia, czy może sierpy, wymiany, no naprawdę, są tutaj emocje.
Trzyma daleko e, dystans Piotr Kurowski, nie chce blisko podchodzić do Karola Grzesiuka. No i chyba nie ma się co dziwić, bo faktycznie tutaj jest duża przepaść, jeżeli chodzi o warunki.
I od razu poszedł po nogę, ale Karol tutaj przewagą kilogramów szybciutko zgasił aspekt, chociaż nie, zobacz jak bardzo sprytnie przetacza.
Jest Piotr Kurowski, ale wpadł teraz chyba w gilotynę.
Tak?
Jeżeli dociągnie, to nie dociągnął.
Nie, nie dociągnie, nie dociągnie.
Wyciąga głowę Piotr Kurowski.
No i teraz Korba może się pokusić o jakieś poddanie.
Na razie jest w pozycji bocznej i wydaje mi się, że Grzesiuk nie da tak łatwo się poddać. Na...
Może też próbować uciekać za arenę i tym samym powrócić do stójki. Popatrz, on będzie chciał to chyba robić.
Karol Grzesiuk ewidentnie nastawiony był na to, żeby walczyć w stójce, ale udał się plan Piotrkowi Kurowskiemu, który szybko sprowadził tą walkę do parteru.
I mamy już dosiad, tak jak obiecywał w wywiadach, nie będzie wchodził w wymiany i cyk, mamy parter.
Konsekwentnie przechodził tę pozycję z bocznej do dosiadu i udało mu się teraz znowu w półgardzie Piotr Kurowski.
Ale na pewno Piotr ma spory problem z takim klocem, że tak powiem, dźwigać się tutaj w tym parterze.
No będzie robił wszystko Karol Grzesiuk, żeby przyciągać do siebie Piotra Kurowskiego i aby ta walka była podniesiona do stójki.
No tam ma największe szanse.
Znowu w dosiad poszedł Piotr Kurowski i na pewno z tej pozycji jest w tym parterze najgroźniejszy.
Ale Kurowski też jest doświadczony, bo walczy przecież z Arturem Sowińskim, z Łukaszem Sajewskim, także tutaj doświadczenie ma spore, jeżeli chodzi o M M A, o taką wszechstronność.
To prawda, natomiast nie sądziłem, że uda się obalić Piotra, Karola Grzesiuka Piotrowi Kurowskiemu.
I to szybko.
Ta sztuka się udała i na razie to właśnie Piotr Kurowski rozdaje karty w tym parterze.
Też nie ma tych ciosów, bo rzeczywiście Grzesiuk dobrze go przyciąga do siebie.
Zobaczymy, jak sędzia to widzi, jak widzi to sędzia ringowy.
Popatrz, prawą rękę przyłożył już za głowę. Czyżby próbował poddania?
No zobaczymy, co wymyśli tutaj Piotr Kurowski.
Podtusza?
Sprytnie. Pracuje, pracuje rzeczywiście nad poddaniem.
Na pewno nie jest to korzystna pozycja dla Karola Grzesiuka. On czuje to zagrożenie, że przeciwnik jest w dosiadzie i będzie bardzo trudno z tego wyjść. A jeżeli Piotr Kurowski będzie z góry aktywny, to na pewno sędzia nie będzie miał podstaw, by tą walkę dźwigać z powrotem do stójki.
Oczywiście musi dać zawodnikowi popracować.
Ach, mocny teraz cios śmignął z góry.
I teraz tak, ten łokieć.
Łapie, łapie.
Tak, łapie, ma duszenie.
Ciekawe, czy przejdzie nogą. Jeżeli przejdzie nogą, to może być naprawdę bardzo ciekawie.
Właśnie.
Obija teraz.
Bardzo ciasno, a ta ręka Grzesiuka też jest wielka, więc pomoże mu się podduszać.
Ale wyciągnął z tej pozycji Karol Grzesiuk. Natomiast cały czas w dosiadzie jest Piotr Kurowski. To jest pozycja, która na pewno mu odpowiada.
Dokładnie, no i już trzy minuty tego pojedynku, a większość spędził w parterze Grzesiuk z pleców, no i dla niego jest to niekorzystne, bo on też się przy tym męczy.
Zdecydowanie tak. Karol Grzesiuk coś zgłasza, ale...
Pozycja, pozycja, pozycja.
A wypadł ochraniacz na zęby.
Gotowi? Fight!
Powrót do pozycji i kontynuujemy trzeci ćwierćfinał.
Krótkie to rozbijanie w tym momencie korby.
Tak, ale cały czas jest aktywny z góry, chcąc pokazać, że ta walka no nie ma prawa być na ten moment podniesiona.
Teraz próbuje się jeszcze wykręcić z tego.
I czy uda się ta sztuka Grzesiukowi, bo to jemu na pewno bardziej zależy na tej stójce.
Zdecydowanie. Tak, bardzo ładnie teraz.
Ale zmęczony, uderzył teraz upadając głową.
Tak, ale nie było to, Paweł, zamierzone. Jeżeli by to był zamierzony cios głową w parterze, no to oczywiście jest to faul.
Tak jest, to nie był cios, który miał w planach Piotr Kurowski, broń Boże. Przechodzi teraz do półgardy. No ciężko oddycha Karol Grzesiuk, już prawie cztery minuty, ponad cztery minuty trwa nam ta walka, prawie cztery minuty z tej pozycji niekorzystnej Karol Grzesiuk.
Tak, dokładnie. Są teraz blis- blisko, blisko końca areny. No Grzesiuk może próbować uciekać, ale naprawdę Kurowski konsekwentnie go przekręca, nie daje mu uciec z tego parteru. To wie, on wie, że to jest jego szansa.
Tak kompletnie obnażył jakby słabsze strony Grzesiuka Kurowski, poszedł do tej swojej płaszczyzny, w której chciał się tutaj bić i jest konsekwentny.
Stop! Stop, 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 stop.
Wypadli teraz za arenę i w tej samej
Dobra, wracamy, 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 wracamy. Do góry, do góry,
Wracamy.
pozycji kontynuowany będzie ten pojedynek na środku areny.
do góry. Dobra, wracamy, wracamy panowie, wracamy.
Ale widać, że Karol naprawdę ciężko oddycha.
Wracamy.
Obaj oddychają ciężko, na to trzeba zwrócić uwagę.
Wracamy.
Tutaj Piotrek Kurowski też bardzo ciężko wziął kilka większych wdechów, żeby te swoje tempo oddychania troszkę unormować.
Wracamy. Na dół, na dół, na dół, na dół. Pół garda. Pół garda, pół garda. Na dół.
I do półgardy wraca Piotr Kurowski.
Gotowy? Fight!
No i środek y, okręgu oczywiście to jest wielka szansa dla Kurowskiego. No ale Grzesiuk w wywiadzie mówił, że on nie odklepie.
Tak, to prawda, powiedział, że tutaj nie przyjechał poddawać swoich walk, tylko walczy do końca, nawet jeżeli będzie taka potrzeba, to nie ma zamiaru odklepywać.
Jak prawdziwy gladiator.
Próbuje coś z góry wyczarować Piotr Kurowski, ale no też już dochodzi to zmęczenie widoczne.
Walcz, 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 uważaj dół.
Cały czas gdzieś tam obija, góra, dół, zadawane ciosy.
Obija, żeby sędzia po prostu tego nie podniósł do stójki.
Tak jest, zaznacza swoją aktywność, swoją przewagę w tym pojedynku. No bo zdecydowanie ma tą przewagę, jeżeli chodzi o parter.
Ale ta... Tak, cały czas zobacz, prawą rękę przekłada za głowę swojego rywala, dociska barkiem, zabiera mu tlen. Naprawdę dobra taktyka.
Próba dojścia w dosiad, ale cały czas w półgardzie jest Piotr Kurowski.
Uważaj na palce.
Narożnik Kurowskiego prosi o jeszcze większą aktywność, o ten ground and pound.
Spada teraz taki krótki lewy łokieć na głowę Grzesiuka. Cały czas konsekwentnie zaznaczanie swojej aktywności z góry, jeżeli chodzi o Piotra Kurowskiego.
Tak, dokładnie, tułów, głowa, tułów, głowa i cały czas konsekwencja kluczem do sukcesu być może.
No powiem szczerze, jeżeli Grzesiuk nie znajdzie sposobu, żeby z tej trudnej dla niego pozycji się wyswobodzić, to może się okazać, że ten tlen, który ucieka z jego płuc, w końcu się skończy.
Dobry teraz ten lewy. Tak, i wtedy zdecydowanie, nawet jeśli by powrócili do stójki, no to Korba będzie miał łatwość w tym obaleniu.
Pamiętajmy, że mimo tego, iż Piotr Kurowski jest czterdzieści kilogramów lżejszy, to jest jednak zawodnikiem ważącym sto kilogramów, także
Skręca się.
Akcja góra.
trzeba mieć to na uwadze.
Piotrek próbuje wyrwać tą lewą nogę, żeby przejść ewentualnie do, do siadu. Albo do pozycji bocznej.
Było, było upomnienie sędziego, żeby była jednak większa aktywność.
Akcja góra.
Stara się to zaznaczać Piotr Kurowski.
I mamy dosiad. Ale musi bić ciosy. Są obijanie te żebra.
Przyciąga konsekwentnie do siebie Karol Grzesiuk Piotra Kurowskiego, żeby pokazać, że jest pasywność w parterze, żeby sędzia jak najszybciej tą walkę dźwignął do stójki, bo to będzie dla niego najlepsze rozwiązanie.
Walcz, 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 to jest dosiad, walcz.
No tak, szczególnie, że większość walki jest toczona w parterze. Grzesiuk nie może się w żaden sposób wydostać spod Piotra. No i musi powrócić do stójki w ten sposób, że go przyciąga i liczyć, że sędzia to podniesie.
Chyba nie spodziewał się Karol Grzesiuk, że ktoś znajdzie sposób, by sprowadzić tą walkę do parteru i że będzie musiał walczyć z pleców, bo nie widać dużej aktywności, jeżeli chodzi o Grzesiuka w próbach wyswobodzenia się z tej pozycji.
Góra praca.
Oczywiście ten pojedynek może się jeszcze odwrócić. To są walki na gołe pięści, tu w każdym momencie może być zwrot akcji, jeżeli w tym wypadku dla Grzesiuka będzie powrót do stójki.
Uważaj na głowę, góra.
Przełożona teraz ręka.
Praca, góra, praca.
Tak, musi jeszcze przejść nogami
Powtarza sędzia tutaj praca, praca, bo faktycznie tej pracy było
Stop! Do stójeczki.
i mamy
teraz troszkę
Wracamy do
stójkę.
mało.
stójeczki, do stójeczki. Do góry, do góry, dawaj.
I dźwiga tą walkę do stójki sędzia, natomiast no mocno już zmęczeni.
Wstajemy, panowie, wstajemy. Wstajemy, wstajemy.
osiem minut pojedynku za nami.
Wstajemy, wstajemy do góry.
To jest duża szansa dla Grzesiuka w tym momencie.
Gotowy? Fight!
Zdecydowanie tak, to on teraz powinien mieć przewagę w stójce, ale zobaczymy, jak to rozplanuje.
On powinien od razu pójść.
Zesweepował teraz próbę sprowadzenia <clears throat> Kurowskiego
Nie bij kolana na głowę!
Ale,
Grzesiuk.
Stop!
ale nie może, nie może uderzać kolanem w tym momencie.
Stop! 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 Do
Był to
To były cztery punkty
neutralnego narożnika. Do
ewidentny, był to
podparcia.
neutralnego.
ewidentny faul, tak jest.
Do neutralnego. Zostań w narożniku.
No i zobaczymy, jak ta sytuacja nam się rozegra.
Lekarz.
Mamy powtórkę. Podniósł pozycję, ale uderzył.
Nie, nie trafił, nie... Trafił w głowę, Paweł?
Ale było zamierzenie uderzenia na głowę, także nie ma o czym w ogóle mówić.
Było, było zamierzenie, oczywiście, że było.
Nie można wyprowadzać kopnięć w pozycji parterowej na głowę.
Lekarz.
Całe szczęście nie zahaczył czysto tej głowy, bo mógłby go znokautować.
Lekarz.
Sędzia wzywa teraz lekarza, żeby zobaczył, co ze zdrowiem Piotra Kurowskiego. Nie ma z czym dyskutować.
Ocena.
Zobaczmy, jest dobre ujęcie.
Cały czas w pozycji parterowej Kurowski.
Uniknął, tu gdzieś w kręgi poszło to, to kolano.
Było kopnięcie wyprowadzane na głowę.
Tak, zdecydowanie.
Nieważne, czy ono doszło celu, więc tutaj nie ma, nie ma w ogóle o czym mówić. Na pewno jest to faul.
Ono było zamierzone, tyle że nie trafiło w głowę.
I zobaczymy, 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 co zadecyduje lekarz. Karol Grzesiuk wiedział, co zrobił, na pewno od razu zorientował się, że to, co wykonał, to był
Dyskwalifikacja, zawodnik
Oby,
to po prostu faul i
oby to nie była żadna kontuzja Kurowskiego, bo jeżeli jest to kontuzja, no to Grzesiuk zostałby zdyskwalifikowany. Jeżeli on zostanie zdyskwalifikowany, no to Kurowski...
mamy chyba, mamy teraz chyba dyskwalifikację, taka jest decyzja sędziego.
Zaraz zobaczymy.
Zawodnik walczy, przepraszam. Dobra, wracamy, wracamy, panie, przybij piątkę. Okej? Walczysz dalej.
Nie, kontynuujemy ten
Jesteś
Nie,
pojedynek.
świadomy.
kontynuujemy, tak.
Proszę Państwa, mamy kontynuację, ogromna wola walki, jeżeli chodzi o Piotra Kurowskiego.
Świadomy jesteś. Walczysz?
Przeprosił Karol Grzesiuk, przybił piątkę, ale mamy kontynuację tego pojedynku, więc
Tak?
Wielkie brawa.
zaczynamy w stójce, a Piotr Kurowski udowodnił, że chce się bić.
Stop, stop, stop. Nie wychodź za, za okrąg, nie unikaj walki. Okej? Do środka, do środka, do środka. Cofnij się, do środka, do środka.
Duża szansa teraz dla Grzesiuka. On musi wykorzystać, musi spróbować wejść w wymianę w tak zwaną cepeliadę.
Gotowy, gotowy. Walcz!
No, no rzucić wszystko.
Naprawdę ogromne pochwały dla Piotra Kurowskiego, który mimo tego, że być może mógł zakończyć ten pojedynek wygrywając przez dyskwalifikację, chciał walczyć dalej.
Do góry, do góry, do góry, do góry.
Naprawdę Piotrek, szacunek i ukłony od nas.
Walcz!
Prawdziwy wojownik.
Dokładnie, to jest prawdziwy gladiator, którego my chcemy oglądać w tym turnieju.
A i teraz kopnięcie wyprowadzone takie frontalne Karola Grzesiuka.
Ale schodzi po tą nogę, ma prawą. Czy przekręci go na plecy?
Pytanie, czy uda mu się obalić, bo w całkiem dobrej pozycji jest Piotr Kurowski teraz, ale, ale musi uważać na te ciosy, które spadają ze strony Karola Grzesiuka.
Mimo że nie są one mocne, ale mogą naruszyć.
Walcz, walcz, walcz.
Obija, nie ma aktywności.
No nie, tutaj raczej trafia wszystkimi ciosami Karol Grzesiuk na gardę, więc sędzia raczej tego pojedynku nam w taki sposób nie przerwie.
Broń się dół. Broń się dół. Broń się dół.
On próbuje się skręcić jeszcze mocniej.
Pracuj dół. Stop, stop.
Nie, przerywa, tak, koniec.
Przerywa to! Karol Grzesiuk, mimo że przegrywał przez większość walki, bo znajdował się z pleców, ostatecznie pokonuje przez T K O Piotra Kurowskiego i to właśnie Karol Grzesiuk jest naszym trzecim półfinalistą.
Obróć się, obróć się. Lekarz.
Czyli może być zawsze tutaj zmiana planów całego pojedynku i proszę, Karol Grzesiuk jest zwycięzcą i przechodzi do półfinału.
Turniej WOTORE nie przestanie nas zaskakiwać. To jest kolejny pojedynek, gdzie teoretycznie przegrywający przez dłuższą część pojedynku Grzesiuk ostatecznie melduje się w półfinale.
I oczywiście bardzo wierzymy w to, że ze zdrowiem Kurowskiego wszystko w porządku.
Tak, zdecydowanie. No tutaj jeżeli chodzi o zdrowie tego zawodnika,
Mamy powtórkę tutaj, bite takie z boku, przyklejony do nogi Kurowski, ale sędzia postanowił przerwać ten pojedynek z powodu braku obrony ze strony Piotra Kurowskiego.
też był bardzo mocno zmęczony, dodajmy, to też mogło wpłynąć na, na, na brak aktywności z jego strony, brak konsekwencji w tym obaleniu.
No próbował gdzieś tam tą głową uciekać, kleić się do nogi Grzesiuka, ale
I wielki szacunek dla tych panów, bo po pierwsze Kurowski podjął walkę po tym niezamierzonym kolanie.
Drodzy Państwo, zwycięzcą kolejnej walki. Drodzy Państwo, zwycięzcą tej walki został Karol Grzesiuk!
Tobie dziękujemy, chcemy, żebyś odpoczął i przygotował się do następnego pojedynku, a pozwolisz, że zamienimy kilka słów z Piotrem. Chyba że chcesz coś powiedzieć.
Charakter, kurwa, nie umiejętności. Charakter!
<laughs> Zgadza się. To w M M A czy w tego typu walkach naprawdę najważniejsza cecha, szacunek. Piotr, chcesz podsumować tą walkę?
Zrobiłem, zrobiłem na początku to, co chciałem zrobić, powinienem zrobić. Co mogę powiedzieć, zabrakło zdrowia na pewno i kurwa, różnica wagi pięćdziesiąt kilo prawie. Trochę robi.
Takie miałeś wrażenie.
Nawet w dosiadzie było ciężko utrzymać. Naprawdę, kurna, mocny chłop.
No nie, no próbowałeś tam zapiąć Ezechiela bodajże dwa razy, duszenie trójkątne.
No, próbowałem, ale kurwa, jest ciężko, ciężko na takim chłopie dużym.
Ale faktycznie trzeba przyznać, walczył do końca, charakter.
No, kurwa, mogłem to, czysto technicznie mogłem nie wstać, tak? Wygrałbym tę walkę, ale kurwa, nie można, tak.
Też charakter.
Sorry, nie jestem Neyman. Jebać, kurwa, frajerów.
Okej.
Przepraszam, nie powinien.
Mamy nadzieję zatem, że zobaczymy Cię ponownie na naszym białym okręgu. Dziękujemy.